Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku e, Pastry Sourek.
To niemożliwe.
Stój, elemencie aspołeczny!
Także tak. E, bezalkoholowy jest to piwo z Funky Fluid, Free Gelato Pastry Sour. E, słuchajcie, pytałem Was o to piwo na Instagramie i na Facebooku, e, czy robić test razem z wersją alkoholową Gelato. No i niby powiedzieliście, że tak, żeby to zrobić, ale powiem Wam, że to gelato przewiduje na panel pastry sourków, który już niedługo na kanale. Także stwierdziłem, że no tak trochę stawiać w szranki piwo bezalkoholowe z alkoholowym to, to tak trochę nie fair moim zdaniem. Bo nawet w przypadku tutaj pastry sourka jednak no tę różnicę będzie na pewno czuć między wersją alkoholową a bezalkoholową. Także stwierdziłem, że nakręcę dzisiaj oddzielny odcinek z tym bezalkoholowym gelato, że tak po prostu będzie najuczciwiej moim zdaniem. Także no cóż, zaczynamy. Jak już mówiłem, jest to bezalkoholowe gelato. A jaki mamy skład? Woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, płatki pszenne, laktoza, marakuja, brzoskwinia, różowa, gujawa, chmiel, huel melon, drożdże i bakterie kwasu mlekowego, plantarum i ranomysus, ramnomysus, przepraszam bardzo. Data ważności do dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i oczywiście tutaj mamy ekstrakt jedenaście, alkohol poniżej pół procent. Także przechodzimy od razu do tego piwa. Zobaczymy, jak ono tutaj wypadnie. No, puszka dość głośno się otworzyła, ale się nie podniosło, także nic tutaj nie wylatuje. A wiem, że czasem z tych puszek piwa <laughs> niestety lubią wylatywać. Szczególnie trochę Funky Fluid miał ostatnio problemy. Na przykład chyba to gelato z kiwi bodajże puszki wybuchały. Freaky, Freaky Hazy I P A, czyli ta z chmielem Strata także była dość przegazowana, więc tutaj jest już ok, bym powiedział. Jak to piwo wygląda? Zobaczmy. Piana nie istnieje praktycznie. Była drobnopęcherzykowa, gdzieś tutaj zostały jej resztki. Bardzo szybko opadła. Piwo mętne, barwa takie bym powiedział średnio ciemne złoto. Także sprawdzamy, co mamy w zapachu. Wyraźna brzoskwinia na pierwszym planie. W tle troszeczkę marakui. Jest też taka, taka nuta, która mi się kojarzy z taką Taką leciutką może łodygowością, ale to jest takie, to taka dziwna. Zobaczymy, jak będzie w smaku. W każdym razie głównie brzoskwinia na pierwszym planie, w tle marakuja i właściwie można powiedzieć tyle. Nie wiem, jak pachnie różowa gujawa, powiem szczerze, więc y, trudno mi się tutaj na ten temat wyrażać. Być może to ta nuta w tle, no cóż, ale zobaczymy. Także wasze zdrowie. No, bardziej sour niż pastry. Chociaż troszeczkę słodyczy też gdzieś tutaj jest. A właśnie, muszę Wam powiedzieć, że mm, pomimo mojego stosunku do pastry sourów, e, piłem ostatnio piwo, właściwie próbowałem od kolegi pastry sourka, o którym mogę powiedzieć, że to jest to, że właśnie mm, tak powinien smakować i będzie on właśnie e, na tym teście pastry sourów, także myślę, że warto czekać, jeżeli wzbudziłem Waszą ciekawość. Natomiast tutaj w tym piwie na pierwszym planie w smaku już marakuja, w tle brzoskwinia. No, wyraźnie tutaj mm, kwaśność dominuje, ale troszeczkę słodyczy też tutaj jest gdzieś w tle. No, także cóż mogę powiedzieć. Jeżeli chodzi o tą kwaśność, to jest taka średnia. Poziom słodyczy dość niski. Także no, balans nie jest tutaj zachowany, aczkolwiek muszę powiedzieć, że całość nie jest najgorsza. Jeżeli chodzi o tą gujawę, czy ją czuję? Wydaje mi się, że nie. Powiem tak. Nie wiem, jak ona powinna smakować, szczerze mówiąc, aczkolwiek oprócz marakui i brzoskwini, no nie czuję tutaj właściwie niczego więcej. Jeżeli na przykład właśnie wiecie, jak ta gujawa powinna smakować, co dawać smaku, to być może gdzieś tutaj wyczujecie jej delikatną nutę. Ja tutaj no nic takiego po prostu nie wyczuwam. Także moim zdaniem no kwaśne, orzeźwiające, soczkowe piwo, pastry sourek. Niestety bez balansu, bardziej sour niż pastry, ale generalnie muszę powiedzieć, że nawet jak dla mnie spoko. Czy wróciłbym do tego piwa jeszcze raz?
Po pierwsze, nie sądzę. Po drugie, nie sądzę. I po trzecie, nie sądzę.
Powiem tak, nie sądzę, szczerze mówiąc. Raczej pewnie nie, pewnie to jest jednorazowy strzał.
E, jakoś mnie nie zachwyciło, aczkolwiek muszę powiedzieć, że no, nie jest złe w smaku, no bo nie można powiedzieć, żeby tutaj było jakieś złe, chociaż no, tego balansu tutaj nie ma według mnie. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli będziecie pili to gelato, jeżeli piliście, dzielcie się swoją opinią. Tymczasem ode mnie to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.